Siemano, w kolejnym odcinku z Shrimp Game'a, no Squid Game'a, nie wiem, jak to nazywamy. Znowu jest ze mną widz. Znowu nikogo nie ma, no. Czemu nikogo nie ma? No i ogólnie mam inną twarz, bo już grałam w te gry wcześniej. Mhm. Już dwa razy grałam w te gry wcześniej.
No właśnie, a ja to gram. Ja jestem tym, który robi te w Pentathlona, te trzecie zadanie.
A, no, no, no. On jest tym Sigmą.
Забудешь год. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
I played these games before! I said I played these games before!
Tak, lol. Znaczy mój English też nie jest jakiś doskonały, ale na pewno lepszy od tego.
Znaczy, bo ona umrze w pierwszej grze.
No, o to mu chodziło. A nie jestem ona, tylko on. No i pewnie on umrze w pierwszej grze.
No właśnie.
A ja w ogóle masz glass testera?
A armia. Co?
Masz glass testera?
Kurde, nie wiem.
Można sobie kupić jeszcze, jak wrócimy tam.
Może popchnąłem kogoś, ale on nie wstaje, on rozumie tą grę.
Tak.
Ja grałam na pięć.
<laughs>
Co?
Ojej, bratek umarł na pierwszej grze. Ej. Bym go popchnął, ale nie mam. Nie! Graczu Roblox coś tam. <laughs> Nie! Graczu Roblox coś tam. <laughs> Nie no, nie no, czemu zawsze ludzie się ruszają? Nawet jeśli jest czerwony, no. Jeszcze na moich oczach to zrobił.
Nie, nie. No jak go nie zestrzeli guard, to ja już nie wierzę. Serio. Jak tego typa nie zastrzeli, to ja już nie wierzę. Biegnie. Znaczy w sumie i tak go pewnie zastrzeli gra. Widzicie, grałem w tę grę wcześniej. Będę ostatni. No powiedz green light. Siema. Dobra.
Czas na Monalizę.
I ja biorę zawsze prawe. A, gwiazdka.
Jaka jest szansa?
Jakaś szansa mała.
Że... A to się pojawia w czterech wyborach?
Nie zawsze. Oj. Mama, ja popi. Pam, pam, pa, pam, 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 pa, pam. Pam, pam, pa, pam.
No.
Pokaż, jakiego masz honeycomba.
Ja nie wiem, jak to jest ja. Ja miałem gwiazdkę.
A. O, ty, ta zjadła, ona jeszcze nie wie.
To atakujemy guarda.
Nie, ja nie atakuję. A nie. Ja bym zaatakowała takiego batonka.
Lina. A nie ma liny?
Nie, Lina jest później.
Potem może być. Musimy być razem. Mamy razem nieparzystą liczbę.
Nie wiem, chyba. Ale to chyba nie zależy od jakiej liczby masz, bo na przykład ostatnio grałem i gość, normalnie miałem z parzystą i nieparzystą.
Tak, gdzie i wygrałem.
No. Kukuma koci pija samira. Dobra, kolejna. Wszystko robię one shot.
Dobra. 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 Ja już idę po trzecie.
Aha.
Co?
Jestem na trzecim i jeden raz przegrałem.
Przegrałeś? Mm. A nie, jak ja robię to pierwszy. No ja już mam piąte. No i wygrałam.
Już piąte będę robić.
I pierwszy.
Kupcie pierwszy.
Co mówisz?
Będę pierwszy. Uchodźcie razy wali.
Nie, ale... A. Ja już pierwszy zrobiłem, ale to może być drugi. A nie, tu już widzę przed tobą jakieś osoby.
Się nie dowierzę.
Ja. Bald. Czekaj. Bald. Łysy. A. Mingle. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
To popchnij go. Tak. Wątpię, no właśnie. Bo jest mało osób na przyciąganie ludzi.
Dobra, dobra. Ktoś ma Glass Testera?
Ja mam, ale nie zużywam, no właśnie. Widzisz, bo na początku ludzie będą skakali. Potem jak już ich nie będzie, no to... Oj, mogę nie używać. Najpierw czekaj i patrz, czy jakiś typ nie użyje, wiesz? Bo to się nie opłaca. Czekaj, o właśnie, on użyje. Sobie poczekasz.
Aha.
No i właśnie nie było sensu używać. No bo widziałeś, wiesz, że on używał. No i właśnie sobie straciłeś. Nie używaj, nie używaj, on może jeszcze ma.
Aha.
Ja. A ty też nie miałeś.
No to typy nie lecą, no. Ale to nie ma sensu, jak nikt nie używa Glass Testera, później jak ja używam, to typ używa.
Nie, ale masz jeszcze minutę 30, więc w końcu ktoś będzie presja czasu i w końcu ktoś musi skoczyć.
Wiesz? No właśnie, a. Jakiś typ <laughs> sfejkował.
To niech te boty. To niech te boty te.
No właśnie, jakiś typ skoczył i umarł. No teraz sobie sprawdzę jedno. Dobra. Sprawdzę drugie. Ojejku, mi się skończyło. No i 40 sekund i zostały ten, po dwa. Więc pewnie to będzie to na lewo. To na lewo to pewnie będzie. Ale ja nie skaczę. O, jakaś baba skoczyła. I widzisz. A czy ty i tak pewnie jak skoczysz, to przeżyjesz, ale lepiej. Ja! Ale przeżyjesz, ale lepiej. Nie, ja to zauważył.
Nie,
Ty to widziałeś?
ja kończę, nara.
A, dobra, elo. On to przegrał. Ty tamtą wywalił? A, szkoda. Nie. Ty, wywaliło, nie ma jej. Dobra. Dobra. No chodź. To leci połowa HP około. O, ten chyba maloła. Mu regeneruje, więc... O, mam mniej pewnie.
No umrze. Jest! Zabiłem go, dobra, jest, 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 dobra, wygrałem za mojego widza, let's go! Let's go, dobra. Ej, trzecia wygrana w moim życiu. Dobra, jest, mówiłem, że gram w tą grę. I znowu ją pokonałem. Ha, ha, ha. Niestety. Spoczywaj w pokoju.